Witam Was serdecznie, kochani. Analiza szóstej kolejki Premier League z perspektywy językowej. So the sixth round of matches in the Premier League from the perspective of English. I jest to zarazem ósma część języka angielskiego piłkarskiego w pierwszym sezonie Football English ze Step by Step Kornel Paszkiewicz. Słuchajcie, właśnie przed chwilką skończył, nie przed chwilką, bo jakąś godzinkę temu skończył się mecz Aston Villa Southampton 3-4, a w tym momencie Newcastle United are winning 1-0 against Everton. Yes, so analiza siódmej kolejki będzie dla Was za tydzień, a teraz skupiamy się na tym, co było tydzień temu, oczywiście z perspektywy językowej. No i słuchajcie, tytułem, taka lekcja, temat, można powiedzieć w szkole, dzisiejszego treningu jest Nothing but the best. Nothing but football. Yes? Co to jest nothing but football? Słuchajcie, to powiedzieli kibice Evertonu przed meczem Evertonu w ostatniej kolejce. Taki fajny był programik, gdzie kibice się wypowiadali, bo oni wygrali dużo meczów na początku. Do zeszłej kolejki byli niepokonani. They were unbeaten. No jeden z kibiców powiedział nothing but the best. Nothing but. Można powiedzieć nothing but football. Jeżeli chcemy być romantyczni, możemy powiedzieć do naszej żony, dziewczyny nothing but you. Ok? Słuchajcie, jak się uczymy języka angielskiego szkolnego, to nothing to jest nic, but ale, albo, tak? No i ale oczywiście. I teraz, ale nothing but to jest tak jakby jedno słówko. Słuchajcie, nic poza. Czyli generalnie nothing but the best to może być takie przesłanie, motto kogoś. Liczy się tylko to, co najlepsze, czyli nic poza najlepszym. Nothing but football, nic poza piłką nożną, czyli wiadomo, football freaks, football junkies, yes, we can say nothing but football, ok? Ale o tym jeszcze później powiem. Słuchajcie, pierwszy meczek ostatniej kolejki. Liverpool Sheffield United 2-1. Ciekawostka, to był 62. mecz niepokonany przez Liverpool at Anfield Road, so 62 unbeaten games at home. I taka mała anegdotka, kilka dni później zespół sędziowski pod wodzą Pawła Raszewskiego, którego serdecznie pozdrawiam, i cały zespół sędziowski prowadzili mecz Liverpoolu w Lidze Mistrzów. Również było zwycięstwo. I następnie, teraz już wiemy, że wczoraj Liverpool pokonał, no troszkę po mękach, West Ham 2-1, 2-1, czyli mamy już 64 unbeaten games at home. Can you imagine that? It's just unbelievable, yes? Nieprawdopodobne. 64 mecze bez porażki na Anfield Road Liverpoolu. Ok, i teraz tak. Standardowo bawimy się w ten sposób, że ja mówię pierw po polsku, później po angielsku, więc można się samodzielnie sprawdzać, możecie nawet sobie zatrzymywać i zobaczymy, jak wam to pójdzie. Ok, wyrażenie 96. 60 minuta na zegarze, Liverpool 2, Sheffield 1. Słuchajcie, 60 minutes on the clock, Liverpool 2, Sheffield 1. 60 minutes on the clock, on the clock, czyli nie uczymy się słówka zegar, zegar, clock, tylko on the clock. Jest? Na przykład jak czasem zawodnicy sędziów się pytają: panie sędzio, która minuta? To można powiedzieć, nie wiem, 60 minutes on the clock, 70 minutes on the clock, 85 minutes on the clock, czyli 80, oczywiście normalnie powiem 85, tak? Ale jak chcecie się pobawić językowo, rozwinąć, to słówko clock się nauczyć w kolokacji on the clock, wtedy tak można powiedzieć. 97. Liverpool Zagrał dużo poniżej swojego poziomu. Liverpool were far beyond their best. Słuchajcie, far beyond their best. Liverpool were far beyond their best. As you know, Van Dijk is injured. Maybe because of that it's a problem, I don't know. But Liverpool won 2-1, but they were far beyond the best. Far beyond the best, czyli zagrał dużo poniżej swojego normalnego poziomu. Ok, przechodzimy do meczu Fulham Crystal Palace. Wynik 1-2, so Crystal Palace won the match. I teraz wyrażenie 98, 98. Grałem przeciwko niemu i to było koszmarem. Generalnie mam dwa wyrażonka na temat zawodnika takiego jak Zaha. Zaha jest, he's on fire. Nawet tak się tam powiedzieli, Zaha is a flying eagle. Jak wiecie, Crystal Palace, przydomek Crystal Palace to jest The Eagles. No i oczywiście Anglicy lubią takie przenośnie i napisali między innymi, że Zaha is a flying eagle, latający orzeł. No to jest takie wiadomo, ale wiecie, o co chodzi, że jak mówimy, że he's flying, czyli on jest w formie, on jest w sztosie, tak? So Zaha is a flying eagle. Grałem przeciwko niemu i to było koszmarem. To powiedział w studio Micah Richards, ten taki dzik wielki, on lubi siłownię <laughs> trenować, no, kawał zawodnika, generalnie skończył karierę, już pamiętamy go między innymi z Manchester City. He was a fullback, boczny obrońca z tego, co pamiętam. Taki silny, teraz Traore, ale aż tak duży to nie jest jak Micah Richards. Słuchajcie, I played against Zaha and he gave me nightmares. Gave me nightmares. Słuchajcie, słówko nightmare, koszmar. So you can have a nightmare at night. Można śpiąc. You can have a nightmare when you sleep. But he said, Zaha gave me nightmares. Dosłownie on dawał mi koszmary. On sprawiał, że po prostu ciężko mi się przeciwko niemu grało. Czyli patrzcie, słówko nightmare to nie jest tylko koszmar. O sytuacji możemy powiedzieć trudnej jakiś it was a nightmare, it's a nightmare, to jest koszmar, to jest jakaś taka katastrofa, disaster. Ale można też powiedzieć he gave me a nightmare albo he gave me nightmares. I drugie wyrażonko to była jedna wymuszona zmiana. Jak powiedzieć po angielsku wymuszona zmiana? Na przykład zawodnik, when a player can't play because of injury, suspension, yes? So there was only one enforced change. Enforced, enforced się pisze. There was only one enforced change. Później pod tym filmikiem standardowo przypominam, będzie link do mojej strony internetowej www.kornelpaszkiewicz.pl i tam będzie notatka treningowa z tego, o czym teraz do Was mówię. West Ham United, Manchester City 1-1. No i świetny mecz Fabiańskiego, naszego polskiego bramkarza. Słuchajcie, i takie zdanko, to była interwencja Fabiańskiego, która wybroniła mecz. No to my oczywiście będziemy, zaraz ktoś będzie kombinował. It was an intervention by Fabiański, which, I don't know, saved the match. <laughs> Anglicy, one touch, thank you very much. It was a match saver by Fabiański. Czyli a match saver, a match saver. It was a match saver by Fabiański, czyli sytuacja, interwencja, która uratowała ten punkt.
młotom, the hammers, ok? Czyli Anglicy, słuchajcie, tak jak mówiłem wam wielokrotnie, lubią te skróty, tak? A match-saver. I drugie, Antonio jest w formie życia. Antonio is in the form of his life. Oczywiście Anglicy mają bardzo dużo powiedzonek na temat tego, że ktoś jest w dobrej formie i tak dalej. Między innymi przed chwilką powiedziałem Zaha is a flying eagle, a teraz Antonio is in the form of his life. Czyli słuchajcie, jak nie tylko w piłce, ale i w życiu, jak jesteście w dobrej formie, w pracy, w szkole, gdziekolwiek, możecie powiedzieć I'm in the form of my life. Kornel's in the form of his life. Yes, step by step. Okay, by the way, a new t-shirt, step by step. Wszystko pamiętajcie, krok po kroku. Take it one step at a time, tak? Czyli uczymy się nawet tych wyrażonek. Zawsze wam mówię, uczcie się tych, które wam się podobają. I następnie używajcie, używajcie, używajcie. I takie pytanko do panów trenerów. Sobie zaznaczyłem takie pytanka przy każdym meczu. Is it possible to play without number 9? Is it possible to play without number 9? Czy jest możliwym granie bez tak zwanej dziewiątki, tak? Jak wiemy, Guardiola has a problem with strikers because Aguero is injured. Yes, so they don't have number 9. Yes, number 9 player. So is it possible to play without number 9? No i oczywiście jest teraz dyskusja, na przykład można sobie podyskutować, czy jest to możliwe, żeby tak grać na dłuższą metę. No bo jak widzicie, Manchester City, they have problems scoring goals. Pomimo tego, że to jest drużyna, która naprawdę jest mega, ma potencjał ofensywny, no mają problem ze strzelaniem goli. Nawet w piątek grali, czy wczoraj i wygrali 1-0. Czyli to nie jest tak, że nie wiadomo, ile strzelają teraz. Ok, Manchester United, Chelsea. Wyrażenia 102, 103, 104. 3, 4, 5 zawodników na ziemi. Słuchajcie, on the ground na ziemi, ale można być 3, 4, 5 players on the floor, on the ground. My, sędziowie, wiemy, że często jest tak w polu karnym, że nagle piłka leci, rzut rożny, boom! I nagle 3, 4 gości leży, ci chcą karnego, ci chcą drugą i wtedy mamy 2, 3, 4 players on the floor and you have to decide. I wtedy my musimy decydować. Ale z perspektywy językowej, bo ja tu nie będę mówił o sędziowaniu, słuchajcie. Z perspektywy językowej, zamiast mówić on the ground, można powiedzieć on the floor, dosłownie jak na podłodze, no przecież tam nie ma podłogi. Czyli to też pokazuje, że Anglicy używają takich przenośni on the ground, on the floor, ok? Use it, just use it. Używajcie tego, to jest właśnie this is swimming with the sharks, czyli mówienie po angielsku tak, jak robią to Anglicy. Dojdziemy do tego we właściwym czasie. Jak to powiedzieć? Dojdziemy do tego we właściwym czasie. We'll come to that in due course. In due course albo in due time. Bardzo fajne wyrażonko, jak na przykład, nie wiem, panowie trenerzy albo zawodnicy analizujecie coś i coś mówicie, dobra, panowie, dojdziemy do tego we właściwym czasie. So we'll come to that in due course. I'll do it in due course. Zrobię to we właściwym czasie. In due course, in due course, in due course, in due time, yes? No i właśnie, no i znowu to pisany angielski. Jak piszemy, uczymy się na kartkówkę. In due course, a Anglik powie in due course, in due course, in due course. Sounds like one word. Brzmi, jakby to było jedno słówko. To się składa, it consists of three words, but this is what I want you to do. I want you to speak English, English. Swim with the sharks. No i jak powiedzieć po angielsku, to był wyrównany mecz?
It was an even match. Even, even, E, V, E, N, an even match, ok? So it was 0-0. Both teams kept a clean sheet. Dwa zespoły zachowały czyste konto, więc taki meczyk wyrównany. Aston Villa, Leeds United, 0-3. Słuchajcie, Bamford, 6 goals in 6 games. Hat-trick in less than 20 minutes. Czyli strzelił hat-tricka w tamtym meczu i po 6 kolejkach, pamiętajcie, Leeds United, they are the newcomers, Beniaminek, jest the newly promoted team, ok? A przy okazji, wczoraj, przedwczoraj skończyłem pierwszy sezon w FIFA, oczywiście gram Leeds United, taki lokalny patriota, tam jest Klich, zakupiłem jeszcze Milika i Kamila Jóźwiaka bodajże i zdobyłem Mistrzostwo Anglii. Przeskoczyłem sobie na wyższy poziom, na World Class teraz i już tak nie jest łatwo, bo jestem gdzieś teraz na szóstym, siódmym miejscu, ale po co Wam to mówię? Nie po to, żeby tam, nie wiem, mówić o FIFA i tak dalej, bo na przykład grając w FIFA się świetnie można angielskiego uczyć. Włączacie sobie angielskie napisy, angielski komentarz, świetna rzecz, zawsze jakieś słówko, jedno, dwa, trzy można wyłapać i też się rozwijać językowo. Słuchajcie, z tamtego meczu Aston Villa nigdy nie wygrał pięciu meczów pod rząd w Premier League. Słuchajcie, większość by powiedziała Aston Villa never i tak dalej. Jest taki fajny wzór. Never have Aston Villa won five games in a row in the Premier League. Jak mówimy never have, na przykład jeżeli ja bym chciał powiedzieć, nie wiem, wymyślam, nigdy nie piłem alkoholu. Never have I drunk alcohol. Nie wiem, nigdy nie jadłem ośmiornicy. Never have I eaten octopus. Nigdy nie widziałem jego. Never have I seen him. Albo never have I met her. Nigdy jej nie spotkałem. Takie w języku angielskim mamy fajne struktury gramatyczne, że jak chcemy taki jakby nacisk na coś położyć, podkreślić, że czegoś jeszcze nie robiliśmy nigdy, no to właśnie tak można powiedzieć. Zamiast mówić Aston Villa have never won, można powiedzieć never have Aston Villa won five games in a row. Ale o takich rzeczach też będę mówił zawsze we wtorek albo w środę, wrzucam Everyday English, zapraszam Was, zachęcam, bo tam między innymi o takich gramatycznych rzeczach, ale z perspektywy życiowej Wam często mówię. I słuchajcie, bardzo fajne, jak tam Bamford strzelił bramkę na 3-0, bardzo piękna brameczka lewą nogą, ale wykończenie. What about that for a finish? Słuchajcie, what about that for a finish? Tak, zamiast what a finish, what about that for a finish? Wyobraźcie sobie komentatora, który mówi taki, wiadomo, nakręcony, no bo komentatorzy też muszą tak kreować troszkę, muszą nas podpompowywać, żeby ta atmosferka była. What about that for a finish? Ale wykończenie akcji. Jak mamy piękną bramkę, tak można powiedzieć. Arsenal Leicester 1-0. Arsenal Leicester 1-0. I zanim dam wam, before I give you, patrzcie, po angielsku łatwiej niż po polsku, dwa wyrażonka. Takie zdanko. Vardy was only fit enough to be a substitute and he scored the 109th Premier League goal. Słuchajcie, wszedł Vardy, nie był do końca przygotowany, w sensie kontuzji, ale wszedł i strzelił 109 gola w Premier League. Unbelievable stuff, great player. And two phrases. Słuchajcie, 107. I o Vardy to jest takie dobre słówko, przymiotnik. Słuchajcie, przymiotniki no znamy. Happy, unhappy, good, sad, and so and so on.
Impudent, impudent. Vardy is an impudent striker. Albo it was an impudent try. Albo he's an impudent youngster. Słuchajcie, impudent to jest takie słówko bezczelny, zuchwały, ale w pozytywnym piłkarskim znaczeniu. Czyli jak taki zawodnik jak Vardy albo młody zawodnik pewny siebie wchodzi do ligi, zaczyna troszkę mieszać. W Polsce mamy teraz Modera, tak? Który ma taki dobry moment z Lecha Poznań. No to można powiedzieć, że he's an impudent player. Taki zuchwały, pewny siebie, że gra naprawdę pewnie, czyli nie boi się podejmować ryzyka. No wiecie, na przykład Moder lubi sobie uderzyć z dystansu, już wiele bramek tak strzelił. No a Vardy to już jest doświadczony zawodnik, so Vardy is very impudent, ok? I teraz obrońcy boją się szybkości. Bardzo fajne wyrażonko, pace scares defenders. So again, in terms of Vardy, because Vardy is a very pacey player, very fast player, so pace scares defenders. Patrzcie, dosłownie, że szybkość straszy obrońców. No ale nie powiemy, że szybkość straszy obrońców, tylko powiemy, że obrońcy boją się szybkości. No i patrzcie, jeżeli macie pace scares defenders, to jak powiedzieć, tak trochę pojadę takim stereotypem, że nie wiem, że kobiety boją się pająków. Spiders scare women. Tak? Właśnie o to chodzi, tylko zamieniacie. Ja tutaj mówię, I'm speaking about football English, but you can use it in everyday English. And this is it, okay? Be clever, okay? Let's go! Southampton, Everton. Southampton, słuchajcie, łyk kawy, bo gadam, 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 a dzisiaj się najeździłem na rowerze. Pierwszy raz dostałem w prezencie rower, przejechałem 40 km, ale naprawdę na dobrej intensywności i powiem Wam, że odjeżdżam. Ale to jest piękne uczucie, bo w środę mam mecz, jutro idę do fizjo, porobi mnie, czyli będę gotowy, świeżynka, a trening fajny zrobiony. Southampton Everton 2-0. First Everton loss, pierwsza porażka Evertonu. No i słuchajcie, tak z ciekawości, bo teraz tak, wtedy to była pierwsza porażka Evertonu, teraz Everton gra, sprawdzę szybciutko na Flashscorze, Everton gra z Newcastle i już proszę, 90 plus 1, 2-0. Newcastle are winning 2-0 against Everton. Two goals scored by Callum Wilson. Callum Wilson przeszedł, słuchajcie, do Newcastle z Bournemouth. Bournemouth got relegated last season. Bournemouth spadł, Wilson przeszedł do Newcastle i co on tam strzela bramki, to jest niemożliwe, ok? Czyli patrzcie, wtedy, bo ja analizuję, pamiętajcie, z perspektywy językowej, kolejka do tyłu. I to była pierwsza porażka Evertonu. Wiemy już, że mamy dwie porażki Evertonu. Two Everton losses, ok? So, i to jest, tutaj mamy to, co wam powiedziałem na początku. Liczy się tylko to, co najlepsze. Nothing but the best. Tak? Patrzcie, nothing but football. O tym mówiłem na początku, czyli jak chcemy powiedzieć, że to jest najważniejsze, liczy się tylko to, na przykład, nie, nothing but hard training. Nic, tylko ciężki trening. Mamy ciężko trenować. Popatrz na siebie w lustrze. A to jest dobre do tych takich hejterków, nie? Bo generalnie tam my żyjemy w takim kraju, gdzie komuś trzeba przypierdzielić i tak dalej, nieładnie o kimś powiedzieć. Zamiast powiedzieć, ale fajnie dzisiaj wyglądasz, albo ale fajne robisz rzeczy, to nie, my lubimy krytykować. I tak jak ja słyszę to zdanko, popatrz na siebie w lustrze, coś mi tu lata, a fly is flying, jakaś mucha, doesn't matter, ok?
Look at yourself in the mirror. Look at yourself in the mirror. Ja zawsze mówię, że gdzieś tam zawsze na końcu życia sobie spojrzy taka osoba w lustro i sobie powie, ale ja byłem słaby, ale ja byłam słaba. Zamiast skupić się na swoim pozytywnym rozwoju, uczyć się, czytać książki, nie wiem, coś innego robić, ale rozwijać się, to ja się skupiłem, skupiałam na kimś innym, żeby go zhejtować. I wtedy właśnie ja mówię, look at yourself in the mirror. Popatrz na siebie w lustrze. Ale okej, nie będziemy o tym teraz gadać, bo takie nie na temat. Jak powiedzieć po angielsku, to jest kwestia interpretacji. Słuchajcie, wielu z Was na takim poziomie troszkę wyższym powie it's a matter of just interpretation. Ale również można powiedzieć it comes down to interpretation. It comes down to interpretation. I to jest właśnie Swimming with the Sharks. Again, powtarzam Wam to, ponieważ jak znacie it's a matter of interpretation, it's very good. But then you can learn another one, which is it comes down to interpretation. Yes? Czyli macie już dwie opcje. Ok? Także w ten sposób też się uczmy. I takie zdanko dałem po tym meczu Wolverhampton-Newcastle. Jimenez grabbed the headlines, czyli Jimenez, napastnik, Meksykanin bodajże, napastnik Wolverhampton, tak jakby skradł nagłówki gazet, bo z tego, co pamiętam, on podpisał nowy kontrakt, ale bardzo dobry piłkarz generalnie. Ok? Two matches to go, dwa mecze. Burnley Spurs, Burnley Spurs, 1-0 Spurs, czyli drużyna Mourinho wygrała 1-0. Bardzo ważnym, kluczowym jest, żeby być systematycznym. Słuchajcie, it's vitally important to stay consistent. Oczywiście moje powiedzonko. It's vitally important to make step by step progress. Ok? Vitally important. It's vitally important. Słuchajcie, zamiast mówić, wczoraj miałem urodziny, dostałem życzenia i dzisiaj napisałem na Facebooku, że I'm deeply thankful, czyli nie napisałem, że I'm very thankful, że jestem bardzo wdzięczny, tylko użyłem deeply, dosłownie głęboko wdzięczny za wszystkie życzenia. Tak samo tu, możecie powiedzieć it's very important, ale możecie wskoczyć na shark level, na wyższy poziom, powiedzieć it's vitally important. Vitally jest mocniejsze niż very. I vitally is just more beautiful than very. Czyli nie tylko, że very, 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 ale mamy deeply, vitally. Problem polega na tym, ja mam taki słownik tej kolokacji przy sobie, to jest Collocations Dictionary, że to nie jest tak, że z wszystkim możemy powiedzieć na przykład vitally. To wszystko trzeba się uczyć w kontekście, czyli na przykład jak mamy vitally important, uczymy się tego, jakby to było jedno słówko. It's vitally important. Ale jakaś mucha mi to lata, naprawdę już mówię, mnie denerwuje. Okej, nie, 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 okej. I have to keep my cool. Muszę level-headed, takie słówko też jest, słuchajcie, żeby być opanowanym. I have to be level-headed. I jedziemy. Postąpił absolutnie słusznie. He did absolutely the right thing. He did absolutely the right thing. Słuchajcie, tak jak wam dzisiaj mówiłem, chcemy na przykład dziecko pochwalić, synka, córeczkę. You did absolutely the right thing. Zrobiłeś, zrobiłaś absolutnie dobrą, właściwą rzecz. I prefer positive feedback to criticism. Ja jestem osobą, która woli budować na chwaleniu, pozytywnym feedbacku, a jak już trzeba skrytykować, to jakoś to zrobić efektywnie. W sensie, żeby to była nauka, a nie tylko bum, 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 żeby kogoś jechać, ale ty błędy zrobiłeś, ale ty jesteś słaby i tak dalej, i tak dalej, tak? Ja wolę komuś powiedzieć you did absolutely the right thing. Zrobiłeś absolutnie słuszną rzecz. Ostatni meczek, trzy wrażonka. Słuchajcie, już będzie 119, 117, 118, 119. Brighton, West Bromwich Albion, 1-1.
Dwa zespoły, które potrzebują punktów. I oczywiście znowu możecie powiedzieć two teams which need points, ale możecie powiedzieć two teams in need of points, in need of points, w potrzebie za punktami. Na przykład, nie wiem, chcecie powiedzieć, że potrzebuję pieniędzy? Ok, I need the money, ale I'm in need of the money. Potrzebuję ciebie? I need you. I'm in need of you, ok? So you've got different, different options. Potrzebuję samochodu? I need the car. Ale dorzućcie sobie I'm in need of the car. Czyli takie troszkę upiększenie naszego języka. Ja to mówię make it more beautiful, ok? I zawodnik, napastnik, no właśnie, jak się czyta nazwisko napastnika M-A-U-P-A-E? Wiele osób ma problem z tym, a to jest proste. Maupay, Maupay. Długie O i na końcu pay jak płacić. Maupay zakończył akcję Maupay zakończył akcję dobrze strzałem z woleja. So, Maupay finished it well on the volley. Słuchajcie, on the volley. On the volley. Jak strzelamy z woleja, to mówimy on the volley. So he finished it well on the volley. On w końcu chyba nie strzelił, bo tam był spalony z tego, co pamiętam. Tak, pięknie pod poprzeczkę uderzył. He hit the back of the net, but it was offside. He was off. I to też tłumaczonko wrzuciłem na mojego fanpage'a Język Angielski Piłkarski na Facebooku. Wygrywajcie drugie piłki. Bardzo często jak sędziujemy, ja, moi koledzy i generalnie na boisku słychać: wygrajcie drugą piłkę, zbierzcie drugą piłkę i tak dalej. Słuchajcie, win the second balls, win the second balls, tak, win the second balls, albo może być get to the second balls, yes? Ale win the second balls, wygrywajcie drugie piłki. No to tak z perspektywy taktycznej, to jest dość popularne w polskiej piłce, że pewnie na świecie też tak jest, tak? Natomiast z perspektywy tego, gdzie my tu się poruszamy, bardzo często słychać win the second balls. Słuchajcie, no i to był punkt taki, Brighton i West Brom zrobili po punkcie, it was a precious point, precious point, cenny, cenny punkt. Moi drodzy, 119 wyrażeń, to jest po szóstej kolejce. Dzisiaj było od 96 do 119. Do znudzenia przypominam się, nie ma sensu, there's no need to learn every single phrase. Nie ma sensu uczyć się każdego wyrażenia. Wybierzcie te, które wam się podobają, ale używajcie ich. Make sure you can use it. To może być nawet jedno, to może być 5, to może być 10. It's up to you, ok? Ale pamiętajcie, żeby nie uczyć się bezsensownie wszystkiego, bo to nie jest kartkówka. Uczcie się tego. Wiem, że coraz więcej osób to ogląda. Upewnijcie się, że za tydzień będziecie o jeden kroczek, step by step, further in your development. Będziecie o jeden krok dalej w waszym rozwoju. Rozgadałem się, 22 minuty prawie, ale to jest ogień, to jest rozwój i o to właśnie chodzi. Trzymajcie się, za tydzień kolejna analiza, w tygodniu będzie Everyday English, ale też w moich mediach społecznościowych będziemy się rozwijać. Cytaty, słownictwo. Życie to jest jeden wielki rozwój. Rozwijajcie się. See you guys. Bye bye.